Przyjechaliśmy na uroczysko. Idę do Grzesiaczka. Takie intro trzeba zrobić, bo ostatnio żeśmy na twoje urodziny nic nie robili, to co?
Rozumiem.
Po szczupaczku.
A ja.
Tak?
As the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun. As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.
Dawno nie padało.
Morning, as the afternoon, we lay awake.
Ale dobrze, że żeśmy się ubrali w primarofty.
Bardzo dobrze. Mam to w dupie generalnie, że pada czy wieje.
Gonię, bo Grzesiu tam złowił.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild.
Ładny?
No ładny, ładny.
No to fajnie. To masz.
Ataków tutaj w pewnym momencie, wiesz, w pewnym momencie chyba 4 naraz napierdolę. I zaraz miałem branie.
Masz sandacza. Dla Ani.
The moonlight, summer sky.
O! Płonie.
Na miedzianku.
Na dziedzianku. O kurna. O kurna. O kurna, jaki ładny. Oj, ten to będzie miał powyżej 80.
Mówisz?
Ta.
Patrz, za sam czubek. Popatrz. Nic w ogóle nie był wbity. Nic. Masakra po prostu.
A wziąłem.
Przymierz go do kija.
Ty, a miarki nie wziąłeś?
Tu jest na kiju miarka. No ale daj, zrobimy zdjęcia tu.
Nie no.
Póki świeża ryba. Przymierz, daj telefon. O, ja mam głęboko, zrobię twoim. Ja widziałem tylko... Ja włączę sobie. Nie musisz odblokowywać.
No, dobra. Nie trzeba?
Nie.
Co ty powiesz?
Tak.
Ale k***a ryba, ty.
Gdzie ty masz powera? Tu.
Ja pierdzielę, grzylas. To jest jakiś kolor.
Przymierz go do miarki.
Teraz?
No może mieć 90.
Ja myślałem, że to szczupaki ganiają, wiesz? To jest taki kolor. Ale patrzę, cztery naraz.
I co?
No i rzuciłem i zaraz było jedno branie, nie zapiął się i za chwilę drugie.
Dobry.
Dobry.
Mogę cyknąć fotę?
82.
82. Cyknąłeś?
Nie, jeszcze nie.
Cyknij, ale ten, miarkę.
Pięknie. Teraz przy podejście zagonił. Sandacz. No, to też sandacz. Mogę zdjęcie zrobić? Czy nie mogę?
Ale do czego?
No tak, żeby mieć kurwa.
Sandacza?
No.
Zrób.
Ile on ma? Jest, jest.
83.
2.
Tu jest dużo. Teraz przy samym podejściu zagonił.
Dawaj go do
Wyszedł cały.
83. Dawaj go do zdjęcia, czekaj, odłożę tylko podbierak.
Piękny, piękny, gratulacje. Piękna ryba. No, ładny. No. Kogut.
Kogut, mucha, nie kogut.
Albo mucha, no.
Mordka, dobrze? <laughs> Mam coś poprawiać, czy już mam? <laughs> Daj, zrobimy najpierw z niego metra. Ależ ładny. Gdzie ty masz portret? Wideo, pro, panorama. Tryb portretowy tu, czekaj, jeden. Daj trochę ryjem go do mnie. O tak, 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 tak. Czekaj. Jak z tego trybu portretowego wyjść? Zdjęcie, dobra. Zdjęcie takie normalne, ale fajnie się.
Weź jeszcze z dalszej odległości, normalnie cyknij.
<laughs> To masz do fionie. Dobra, daj go do podbieraka. Daj, niech się trochę w wodzie se popływa. I go zaniesiemy tam.
No to tu jeszcze piąteczka.
Poczekaj, ściągnę tą jebaną rękawicę. A, dzięki Grzybasku!
Fajnie, że ci wziął. Ja widziałem tylko jednego, jak pogonił. Tam przy brzegu, ale ci...
Ale widzisz, zapasowała mu ta mucha.
Mówię ci, że to nie ma znaczenia.
Mówisz?
Każdy z nas ma inną i każdy łowi. No może prócz mnie.
No nie gadaj, bo też złowiłeś przecież.
Co?
Też przecież złowiłeś. 80.
Oddycha? 83. To piękne.
Back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set
O, następny, zobacz, napierdala.
Gdzie?
No tutaj. Nic tylko dać mu.
No co, on nie oddycha, Pat?
No co ty nie gadaj. O, popatrz.
No. O, joki. Dawaj goś.
Kłamuję ci, to tak właśnie było.
Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for.
Cisza, tutaj cisza. Sporadyczny atak. Nie ma drobnicy. Drobnica jest ustawiona tam. Między tymi trzema przyczepami. Tam, ale no nie możemy łowić, bo już żeśmy karpiarza podczepili. Bo mają tak dziwnie porozrzucane. Wszystkie ataki były tam. Tam jest drobnica zgrupowana. Tu się nic nie dzieje. Kończy się dzień. Całe szczęście, że Grzesiu złowił sandacza, a ja tylko liście. Zero. Tak, no ale nie możemy tam. No bo podczepimy kogoś. No, no, ja słyszałem. Co?
Człowieku, tam strach stać.
Dlaczego?
Bo te ryby prawie wyskakują na brzeg.
Ale nie chciały muchy.
Ale ja nie byłem tam.
Aha.
Nie no, tam jest wyrzucona wpierek.
No, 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 no to...
No tak. Wiesz, Tak, w pewnym momencie mówię, a tam wiesz, bo przy samym brzegu tak mówię, a podejrzę jeszcze tam, mówię, 10 metrów, może rzucę, a potem pomyślałem, weźmie mi taki klocz, wypłynie, się wpląta w to żyłkę, daj spokój.
Tu był jeden atak, jeden.
To dobrze.
No, dobrze, ale akurat nie we moją muchę. Tylko akurat jak poszedłem stąd tam, to akurat to wziął.
A gdzie? Ale tu?
No, tu.
Ale on mówi, że tam, że to u nich tam to szczupak napierdala.
No mówił mi też.
Taki kurwa, taki gruby, jak pień. <laughs> No to one se tam popłynęły i tam sobie
No bo tam drobnica jest, to se tam popłynęły, no.
No.
Zimno ta. Nie wiem, 2-3 stopnie jest. Zaczynam ściągać szybciej, żeby się zagrzać trochę. Zobaczymy, może na wkurwa wezmą, a nie na takie nic się nie dzieje, nie ma. Tutaj ryb atakuje tam pod trzcinami. No i zobaczymy. W górach trochę śniegu spadło. U nas na szczęście nie padało, chociaż niby w Bielsku napadało śniegu. Jesteśmy parę kilometrów od Bielska, ale nam nic nie spadło. Nie popadało tutaj. Będą zamarzały przelotki. Piętaszek miał przyjechać z rana. Zero ambicji normalnie. Zero ambicji. Cisza, spokój.
No tylko tam pod strój.
Już mamy liścia. Idzie oszaleć, nie? No wczoraj tak mówię ci to cały dzień. Wiem, no. Jak zawsze.
No nie, to jest kwestia rodzaju.
Tak, ale nie w nasze przynęty. To w większości chyba sandacze gonią, nie? Heh. Ale jak są sandacze, to kaczorki też powinny być, nie?
Pytanie, czy iść po mniejsze muchy, nie?
Ja mam takie dobre. Jak patrzę na te rybki, co uciekają, to tak. Ale zbije.
Tylko ja mam wszystko do zmiany. Musiałbym zmienić przypon na taki, żeby haczyk przyczepiać i założyć zwykłą tą. Pytanie tylko, czy mi przejdzie przez agrafkę. Oczko tego zwykłego haczyka, wiesz?
Miło popatrzeć na takie te.
<laughs> Ale morale siada. <laughs>